I pomyśleć, że dopiero co 2 lata temu oglądaliśmy, jak Will Smith wcina spaghetti.
Nom, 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 spaghetti dobre, bardzo smaczne.
Siema, wpadłem, żeby wam powiedzieć, że wczoraj Sam Altman, twórca czata GPT, ogłosił nowy model generowania obrazów do czata GPT-4o. Internet oszalał, tworząc mnóstwo obrazków w stylu studia Ghibli. Mamy tureckiego strzelca z olimpiady, mem z odwracającym się kolesiem, a także całą filmową sagę. Gwiezdne Wojny,
Hello there.
Scarface, Ojciec Chrzestny czy Władca Pierścieni.
Fly, you fools!
Zawitał też Pablo Escobar, a także World Trade Center z 11 września z George'em Bushem. Nie oszczędzono również The Office. Mamy Michaela, Dwighta, Jima i Pam. A może Fallout? A oprócz studia Ghibli możemy sobie zamienić obrazek też na South Park,
Oh my God! They killed Kenny!
Minecrafta, Van Gogha, czy realistyczny styl, albo anime, czy też Simpsonowie. Zełenski, Trump i J.D. Vance, mem z kasjerką i Muppety w Powrocie do przyszłości, czy Blade Runner. Kilka słów o nowościach. Czytelne generowanie tekstu. To, co tutaj widzicie, jest wygenerowanym obrazkiem. Zwróćcie uwagę również na tło i na fotografa. Mamy prompt, selfiaczek z fotografem, a może jesteś właścicielem knajpy i chciałbyś wstawić zdjęcie swoich koktajli. To też zostało wygenerowane przez AI. Zwróćcie uwagę na ten dokładny i czytelny tekst. Nowy model generowania obrazów jest tak zwanym omnimodelem, czyli łączy tekst, obraz, dźwięk, dzięki czemu tu chłopaki zrobili sobie selfiaka, po czym zamienili to promptem w styl komiksowy. Co więcej, nie ma też problemu z palcami, jak do tej pory. ChatGPT wstawi też postać z jednego obrazka do drugiego. Tutaj mamy akurat kartę kolekcjonerską jako pierwszy obrazek, do którego wstawimy coś, a tu zdjęcie słodziaka. I mamy pieseła na karcie kolekcjonerskiej. Kolejną fajną funkcją jest to, że czat zapamiętuje kolejne ustawienia i prompty, dzięki czemu możemy najpierw wygenerować obrazek, a potem autorka pozbyła się po prostu tła. Z minusów model jest znacznie wolniejszy niż poprzedni Dall-E, ale myślę, że warto poczekać na fajne rezultaty. Na razie ta opcja jest dostępna tylko dla użytkowników Plus oraz Pro, ale również będzie dostępna dla darmowych. Polajkuj i zasubskrybuj po więcej podobnych filmów i nowinek.